Ja się
Ja ciąga.
Przemyślanin.
Dobra, stąd tu obok mnie.
Ja siedzę.
Ale jaskółki tu latają. Jaskółki to co nie?
Ty, jeszcze ten od Świątków mi jest jedno piwo dłużne, bo on mi bilet kupił.
Uwaga! Dobra, bądź blisko.
Dobra, siedzę. Nie chcę się ruszyć.
Ja pierdolę. Ja nie wierzę. Że spokojnie jedzie dzisiaj.
Go, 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 go.
Go, go. Niebieskie wagony.
Jedźcie!
Jadą, jadą. Rano rano jechałem.
Dobra. Żebyś ci trąbnął.
Dobra, zatrąbi. Spokojnie. Musi zatrąbić, bo będzie miał mandat miał. Dobra, kurde, stanę.
Jak kurwa. Tyły, tyły, tyły.
Dobra. Dobra, dawaj. Odejdź trochę. Pomarańczowa!
Ja!
Pomocna! Ale kurde, jeszcze pomarańczowego się nagrałem.
No, proszę bardzo. Idziemy.
Dobra, jest mi nie.
Bajka nie od.
No dziękuję, wreszcie, kurde. Złapany po tylu latach.